Ratchet, jesteś tam?
Nie wychodzę.
Ile masz zamiar tam siedzieć?
Wieczność. Nie powinni walczyć z bliźniakami bez nas. Mogłem zarządzić ewakuację.
W ten sposób tylko się udręczasz. Nie nad wszystkim możemy mieć kontrolę. Czy przekazać jej wieści?
Nie. Zrobię to.
Ratchet, wszystko gra? Nawigacja namierza cię w sektorze Zarkow.
Zginęli. Krąg i Zefir nie żyją.
Nie. Nie żyją?
Tak mi przykro. Ale Clank i ja powstrzymamy ich, nim skrzywdzą kogoś jeszcze.
Posłuchajcie. Wracajcie do Meridian City.
Tal.
Proszę! Ty i Clank. Tylko wy mi pozostaliście.
Naprawdę muszę to zrobić. Będę w kontakcie.